Czym dłużej na tym świecie żyję, czym więcej ludzi poznaję, tym częściej dochodzę do wniosku, że mój rocznik osiemdziesiąty szósty po prostu nie potrafi odpoczywać. Nikt nas tego nie nauczył. Każdy od nas tylko wymagał. Każdy nam wbijał do głowy, musisz odnieść sukces, musisz się uczyć, musisz się starać, musisz być na szczycie, musisz, musisz i musisz. I na każdym kroku my od siebie wymagamy. Na każdym kroku wyznaczamy sobie kolejne cele, podnosimy poprzeczki, ale po co? Ktoś kiedyś zasiał w nas ziarno. Zasiał w nas ziarno, mobilizację, ale po co? Słuchaj, jeżeli już osiągnąłeś coś w życiu, jeżeli jesteś szczęśliwy, to odpocznij. Znajdź czas dla siebie, aby odpocząć. Już nie musisz biec, już nie musisz zasuwać, już nie musisz się starać. Jeżeli jesteś taki jak ja, to masz czterdzieści lat, albo zaraz będziesz miał. I czas najwyższy pomyśleć o sobie. Już się starałeś. Już przeżyłeś, co miałeś przeżyć. Teraz czas, abyś był szczęśliwy, abyś żył, abyś mógł przeżyć kolejny dzień z uśmiechem na twarzy. Pamiętaj, nikt cię nie goni i ty nic nie musisz. Jedyne, co musisz, jedyne, czego naprawdę potrzebujesz, to być spokojny i szczęśliwy. Dlatego przestań sam sobie wmawiać, że ty po prostu musisz zasuwać. Nie musisz. Jedyne, co musisz, to się uśmiechnąć i wstać następnego dnia pełen radości, bo ci się udało. I teraz możesz po prostu żyć. Pozdrawiam.